Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku SCB. Tak, zagramy sobie w SCB na serwerze Midgame'a i parę arenek sobie zagramy i gra wystartuje za 10 sekund. I chodzi o to, żeby pozabijać, nie do końca rozumiem tego trybu gry, ale zawsze mi wydaje się, że chodzi o to, żeby przeciwników bić i żeby zlecieli do lawy albo coś, no, żeby zrzucić ich, oj, żeby, przyciszę, żeby zrzucić ich zapole planszy. Ostatnio udało mi się zagrać z Remkiem w tym trybie gry, też na serwerze Midgame'a. Wow. O, nie, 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 motherfucker, motherfucker. Chodź tu, nobie. U, ty siusiaku. Podpalił mnie. Umarłem, umarłem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Na żółtych jedziemy, tak. Jesteśmy zombiakami. I lejemy żółtych. No gdzie ty żółci? No siusiaki jedne uciekają. Boję się. Tak oni tak wysoko skaczą, ja tego nie... No co mnie bijesz, nob? Jestem z tobą. Boże, co za nudna gra. Myślałem, że będziemy się bić. Oni wszyscy uciekają. No, zabiliśmy typa. O, Kupson. To chyba nie ten... Co? Ty nobie głupi. Pabel. No. Pabel Elo jakiś. O, zabiję go. No, okej. Jakiś żółty idzie. Żółtego. O, biją się, biją się tam, gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta. Kupson, nobie. No co on ucieka do... Jakie noby, no bijcie się.
Aj, palę, palę się. Dobra, dednę, wleciałem do lawy. Okej, widzimy się na kolejnej arenie. Witajcie, już za 10 sekund rozpocznie się kolejna arena. 3, 2, jest maksimum ludzi na serwie, jestem znowu zombiaczkiem. O, ta arena, na której się tak ślizga śmiesznie. I dużo, dużo razy się spada. Wow. Wow. Do wody, do wody, do wody. No, do wody. O, dobra. Tu trzeba być zawsze przodem. Patrz, no, zrzucę go. O ty. O, jestem w wodzie, dobra, ucaliła mnie woda. Tak, to mnie Aj, typek mnie zrzucił. Aj, nie zdążyłem do wody. Dobra. Nadam mnie szybko i jedziemy drugą. Jeszcze raz, musimy to przetrwać. No co oni tak noby jedne. Łomat... Jezus. Znowu mnie wywalili. No coś chyba tak, coś takiego stylu jak PvP. O jest, rzuciłem typa. No dawaj, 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 sir kanapka. O, zabiję go. Ale mnie od tyłu wziął, ale mi plecy zrobił. Skubany. Oj, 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 oj. Dobra, do wody. Okej, do wody. To już kampią noby. W dupę jeża. Widzimy się na kolejnej arenie. Okej, gra wystartowała. I fail na początku gry. Jeszcze nikt nie umarł, tylko... O, mam jakiś kiper skok. Typka. Ci ten blaze wymiata. Jakiś hiper motherfucker skok. Chyba że to taka arenka. Oj, aj, typek mnie zrzucił. Dobra, lecimy. Zawsze już będę grał tym blazem. No daj, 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 szybko, szybko, szybko. No, pół. Plecy, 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 plecy. Okej, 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 dobra. Jakaś śmieszna arena. Moje Jezu. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie dam się, nie dam się. Nie dam się, nie dam się. Nie, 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 nie. O, okej, okej. Spadliśmy, spadliśmy. Ale co ja z tym mogę zrobić? O, typek tu jest. Oboje polecieliśmy. Śmiesznie, dobra. To będzie ostatnia arenka i jeszcze to, ta i jeszcze jedna. Mi się wydaje, że zagramy, plecy mu zrobimy. Jaki fight. O nie. Kolejna arenka, już ostatnia. Okej, zaczęliśmy. Zaczęła się ostatnia rozgrywka. Już typka walimy od tyłu. Ej, motherfucker, motherfucker, dać wszystkich, dać. Na wszystkich, dać wszystkich. Zabić. Zabić ich, zabić. Już mnie podszedłem za blisko i już wleciałem za obręb mapy. Ale nie poddajemy się, walimy resztę. Typka, typka, nie, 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 nie. Dobra, dobra. Jeszcze dwa życia, wygramy to. Trzeba mieć ogromne umiejętności PvP. Okej. Ale mi plecy zrobił, ja cię nie mogę. To są skubańce. Coś mi dzisiaj gardło boli. Dzisiaj jest weekend, ziomeczki, jak wam minął weekend. Bo dzisiaj jest seria nagrywania odcinków nagrywania. Dzisiaj nagrywam sobie wszystkie wszyściutkie odcineczki, jakie mogę zrobić sobie. Okej, ziomeczki, ostatnia arenka wystartowała, jesteśmy na tej samej arenie, po raz nie wiem który, ale musimy typką walnąć takie plecy, że ja nie mogę. Patrz, patrz, walnął kogoś, walnął kogoś, to ja go walnę. No, dlaczego oni tak mogą, a ja nie, tak nie mogę? Patologia. Nie dam się, nie dam się. Schowaj się, schowaj się. Facepalm, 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 facepalm. To daj szybko, daj szybko. Nagrałem tą arenkę drugi raz, bo ktoś mi wszedł do pokoju i mi zakłócił wszystko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Boże święty. Dzięki nie lubię tej mapy akurat. Ta mapa jest tak do luftu. Kogoś z łuku. Puh. O, trafiłem go. Nie daj się, nie daj się, nie daj się, nie daj się. Uciekaj, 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 Monte. Patrz, typek wagi. Nie daj się, nie daj się, nie daj się. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Walnij kogoś, walnij, walnij go, walnij go, walnij go. Motherfucker. Taka tragedia. Dobra, ostatnie życie, no i wszyscy nas tak biją, a nie wiem dlaczego tak mnie.
O, chyba typka zrzuciłem. Prawie. No nobie, idź stąd. Okej, ja wpadłem do wody. Okej, poradzimy sobie z tym. Okej, pomógł nam typek. Ale my mu zaraz odwdzięczymy się super kickiem. Nie daj się, nie daj się, walcz, Monte, walcz. Walcz, Monte. Walcz, Monte, musisz. A zostało nas tak już niedużo, no, niedużo, niedużo, niedużo. Jakieś potki rzucę, nobek. 4 graczy zostało, jestem tak dzielny. Muszę go walnąć teraz. Nie, no dobra. Czasami się zdarza. Więc ziomeczki, to wszystko w tym odcinku SCB. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!